I już się na tej strony. Nowy Kontar 13 i tak, dokładnie. Dobrze myślicie. Wracam na kanał. A jeżeli chcecie, abym wrócił na ten kanał na dłużej niż na dzień i wrócił za kolejne 10 miesięcy, to zostawcie chociaż łapkę w górę. A subika w sumie nie wymagam, ale też fajnie by było mieć. A my lecimy dalej z Minecraftem. Znaczy dalej. No, rozpoczynamy Minecrafta. Może zostaw jak zostawicie dużo łapek w górę, to uda mi się przekonać Rekliego, aby ze mną zagrał. O kurde, trzeba ściszyć Minecrafta. Thank you. Dobra, mam nadzieję, że to nie będzie nagrane i trzeba będzie to wyciąć. Jeżeli to się nagrało. Oj. Ale zaczynamy nowy serwer. A może wybiegł go kozaka mi się uda przekonać na nagrywki ze mną? o ile w ogóle wy wiecie o kogo chodzi ah. może się zgodzi, może nie oby się zgodził czarna to nie chce nie chcemy czarnej, chcemy białą Żelazko, żelako, przyda się żelazko Teraz tak patrzę i nagrało się No dobra, wymalone Nie myślałem, że mam wyciszony mikrofon Pyk, Wy to widzieliście Czy mi się wydawało, bo tam był full złoty zombie Dobra, może nie full, ale no jest co, no... 3 czwarte złoty. Gdzie jesteś, głupi zombiaku? Rozwalę moim mieczekiem. Dawaj swój armor. Dawaj, chodź tu. I taki cwany jesteś, no. Co dostałem? O, Hellmanik, super! Ty też chcesz walczyć? Aaaa, ja ci się nic nie udało mi zrobić. Najpierw to. O Boże, pół mieczyka mi spadło na dwóch zombiakach Już prawie skraftowałem drugi crafting Super Czemu mi się to ciągle przyłącza? pick. A tylko dwa tylko trochę słabo ja. to już mamy piecyk siekierka mamy teraz mamy jeszcze na e... I mam na łopatę jeszcze. No i super. Węgiel się musimy zbie zebrać. Też się przyda. Jeszcze brakuje, abym zaczął nagrywać Minecrafta na telefonie Ja bym już miał taką nostalgię Ała Chodź tu Siekierka To Pata i to. No i mamy już wszystko najpotrzebniejsze Pyk, pyk i pyk. A i też, przepraszam, jeżeli będę szeptał albo będziecie teraz słyszeć jakiś szum, ale na placu ktoś mi odkurza auto. Sobie. Jak będzie mnie słabo słychać, to po pierwsze szeptam, bo mnie trochę gardło boli, a po drugie, e, mam katar. O! Zapomniałem. A w ogóle tam dwa brązowe psy. Aaa, jeszcze mój pies zaczyna szczekać w domu, super. Kilka no, już jestem. Um, tak trochę nuda grać samemu. No ale cóż, tak to jest. Czasem trzeba grać samemu, nie? A zapomniałem mapę sobie dać, Super. Dobra, wywalone to już w mapę. Po co mi ona? A koordynaty się zaoczy poza odcinkiem. W sumie? Nie wiem, może zaraz, jak skończę te, ten odcinek, to zaczę brać się za drugi i jeszcze napiszę do frekiego. Czy ze mną będzie, czy by nie chciał ze mną nagrać odcinka kolejnego? Fajnie, by było. Ale tak samo mu to trochę nudno grać Coś chwilę temu powiedziałem Wiem, powtarzam się hmm. A chodź tu Bućko O, trzy wełny A to nawet nie wiedziałem kiedy zdobyłem A to łóżko mamy już Rozlicza się noc To może skraftujmy je już No dobra, skoro jeszcze nie mogę, no to świnka chodź tu, chodź tu Karol. <grymne> o o o o. To będzie dobre. To się przyda. Nie no, znowu ty zombie No, umieraj Nawet nic przydatnego nie miałeś A zombie tu się palił hm. Gdzie to jest? Tam A czy ja mam się czy Mam się czym podbudować? Nie A to kopiemy dirta w ogóle czy jest pod dostatkiem no i, no i lecimy do góry mam nadzieję że mi starczy w ogóle bloku? A. na Tak. No, to. Tyk. Hmm. i no, no, nie. A, ah, to w sumie też git. Fajnie by było znaleźć jakąś wioskę. Kaniono. Nie, już myślałem. Myślałem, że tam będzie leżeć żelazo. O, ładna polana tu. Ciekawie bardzo. Dobra, zaraz skończę ten odcinek, bo chcę zachować tą tradycję 15 minut max. Mam nadzieję, że jak będę grał z baby kozakiem, to nie będzie nagle rzucał jakichś rasistowskich żartów. Bo Ja nie chcę Obana Ty owca rzuciła owcę. O ty kurde. To za twoją koleżankę. Na strzała zaszło. A w sumie tam ktoś zabija Dion jest? Tu jesteś. No A i tu jeszcze jest jedna Przydacie mi się Jakby ktoś chciał zabrać grać. To Także od razu miał łóżko O Żelazo To Biorę te żelazo Ała No i kończę odcinek Ja wiem, za dużo się w tym odcinku nie podziało no bo to w sumie dopiero start jest To jest za bardzo nie wiem co mówić mam Jeszcze kiedyś to bym rozumiał, bo kiedyś to miałem ochotę nagrywania widziałem jak to się robi i w ogóle Ale teraz Teraz to już jest coś innego A więc... O! Osioł. Ten sam, razem z tym osiołkiem żegnał się z wami. A więc... A jak ten film ten filmik to nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę. W górę. W górę. I... Co? co powiedzieć? Z tej strony nowy Kantarek 13. Ja się z wami żegnam razem z osłom, To no. Dara, Do tego.